Niemagister Zarzycki. Jestem nadal na osiedlu Pipała. Jak Państwo widzą, tutaj po drugiej stronie tego osiedla też są domki, takie już jednorodzinne, prywatne. Tutaj jest kościół Świętej Barbary, są bloki tam dalej, nie wiem dokładnie co Państwo widzą. Ale ja chcę Państwu pokazać coś innego i dlatego ten odcinek nazwę Stracone złudzenia potem w internecie. Bo Państwo widzą, że tu są jakieś takie tereny zielone, no, łączki, jakieś chaszcze, zarośla, ale te złudzenia, czyli jest miła, sympatyczna przyroda, ale te złudzenia można łatwo stracić. Dlaczego? Bo, proszę Państwa, tutaj jakiś zły człowiek rzucił chyba niedopałka, albo podpalił specjalnie, nie wiem z jakich powodów. I zobaczcie Państwo, jak wygląda ten teren po wypaleniu tej trawy. Widzą Państwo te butelki dookoła tutaj? Butelki, puszki po piwie, no można stracić <laughs> złudzenia co do tego terenu, że on jest taki zielony, piękny, wspaniały. Nie, nie, nie. Pod tą trawą kryje się właśnie takie dziadostwo. To jest też kupa dziadostwa. No, pokazałem Państwu, więc będę kończył, no bez komentarza. Do widzenia.